Mieczysław Abramowicz jest historykiem i cenionym pisarzem. Jego książka Każdy przyniósł, co miał najlepszego zdobyła nominację między innymi do literackiej nagrody Nike. Na antenie Radia Gdańsk Mieczysław Abramowicz wspólnie z Iwoną Borawską zabiera słuchaczy w fascynującą podróż po dawnym Gdańsku.
Jest kolejny dzień tygodnia miesiąca letniego owego roku. Słońce wzeszło o właściwej porze i zajdzie, kiedy przyjdzie jego czas.
To od ponad roku robimy z Iwoną Borawską i z Jackiem Puchalskim tutaj przed e, mikrofonami Radia Gdańsk, ale również w plenerze. Spotykamy tam ludzi albo nie spotykamy. W każdym razie, kiedy opowiadamy o, o jakimś zdarzeniu przeszłym, to jest nam lepiej opowiadać o nim, kiedy jesteśmy w tym miejscu.
Mieczysław Abramowicz. Osobowość Radia Gdańsk.